Ju, hu, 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 hu. Witam was, mówi do was Dynamike. Nie no, żartuję. Cześć, siemanko, z tej strony Maniuś Team. Witam was w świątecznym odcinku z gry Brawl Stars na moim kanale. Dzisiaj gramy na mapie konkursowej z widzami, używamy emotek, które były dzisiaj do zdobycia. To yo ho, to yo ho ho. Fajne było. Fajnie się czułem z tym. Widzicie teraz wkurzona bombka na maksa. Halo, to jest trochę ciulowo zrobione. O, mamy niebieską gwiazdę, mamy ją. No ty, Rico głupi. Ty głupiutki Riku. Czemu to jest panda? Panda, to panda, panda. Okej. Co nie? Rico zyskał... Co za Leon? No nie wiara. Używamy choinki i śpiewamy. Adi yonder get this pomparadytur. Ło, ale że mi ale ja ich zabiłem. No teraz oni mają znowuż niebieską gwiazdkę. No to by było nienormalne, gdyby nie mieli. Ja lecę. Tu pewnie ktoś jest. No Bibi. No Bibi. A! No nienawidzę tego Rico. Widzicie, jak on nas kosi? Teraz są do 24 są świąteczne odcineczki z gry Brawl Stars na moim kanale. Będą codziennie takie świąteczne odcineczki. Uuu. Szybko koś go, Kajtos. Dobra, Kajtos porobił. Mamy niebieską gwiazdkę. Ja? Ja mam niebieską gwiazdkę, przepraszam. Przepraszam na chwilę. O! Porobiłem, szybko ewakuacja. A dobra, nie miałem, przepraszam na chwilę, bo mi coś pies prycha. Jakbyście słyszeli jakieś prychanie mojego psa, to przepraszam was. Bardzo, bardzo. Ja nie chcę, żeby mój pies prychał, bo on tam coś widzi w krzakach, w zaroślach. No nie, szybko chowamy się i śpiewamy. Adi, no i śpiewamy. Mikołaj jest wielki, bo gdy chodzi o prezenty, ciągle elfy swe pogania, róbcie prezenty. Na gwiazdeczkę. Nie no, to się nie rymuje. A. O, k, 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 k. Świąteczne odcineczki seria tak się kończą. Taką ładnym winem. Kogo by tu wziąć? Piper. Chyba że będzie na blisko, no to takie trochę taki Lipton. Wiecie, Lipton. Halo, strzała. Ej, przepraszam, że mi mój sprzęt spadł. O kurde. La, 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 la. Z kim mam... O kurde. Z kim ja mam do czynienia? Z której wyjdziesz? Proszę, no zostaw mnie. A! A! Obydwoje dednęliśmy po chamsku. O, ku, u, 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 urde, ku, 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 kurde. Ja tu mam ich pod ramionem swoim. Ale jak ja to pięknie zrobiłem, to ja mam niebieską gwiazdkę. Niech ktokolwiek tutaj podejdzie, to pożałuję tego. Piu, piu, piu. Elo, pum, szakalaka. I've got the summer one szakalaka laka. Jestem profesjonalistą. Mam znowu ulcika, ulciksona i koszy. Bum. <gasps> Nie, rozwalił mnie ten jeden Mehmet. Mehmeta trzeba ukarać. Szcz, szcz, szcz. Ale ja to zrobiłem. Dobra, pora bronić. Ja ładuję sobie amunicję, żeby być zdrowy i silny. Okej. Du, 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 d, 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 G, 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 D, D, D. Wygrywam 1v1. Znowuż Pipereczką lecimy. Jeszcze, jak wiecie dobrze, dzisiaj był jeszcze jeden odcinek z Edgara. Jak pewnie wy to, no teraz, jak to oglądaliście, to jednak nie miałem 15 rangi, ale powinienem wbić do piątku. W czwartek będzie magicaśny odcinek. Kiedy odblokujemy do Broka, ale to będzie idealnie na Wigilię. Idealnie na Wigilię to będzie. Ale o 12, żebyście nie mówili, Maniek, wrzucasz wtedy, kiedy jem 12 potraw wigilijnych, kiedy odpakowuję prezent, a teraz mi się nie chce oglądać. Nie. Wrzucę o 12, żebyście jeszcze przed przygotowaniem 12 potraw wigilijnych albo w czasie przerwy mogli mnie sobie w spokoju obejrzeć. Bo wiem, że mnie lubicie. O kurde, mam 7%. Kajtos! No, gotowi?
Którego zadymiarza mam wybrać? Dobra, lecim z Piperą. Mam gadżecik, czyli rewolwerek. Przepraszam za ten szum. O! O! No, gadżecik, kurde, Star Power, ta emotka do Kogo my tu mamy? Siema, mordo. Ale oni mają niebieską gwiazdkę. Ja wolę uciekać. Ewakuacja. Czy ten ból raszuje? Ty serio, Jacek, na mnie idziesz? Ło! Ale dostał strzała. No nie, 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 nie chodzi mi o gracza strzała. Tylko że strzała takiego dostał pięknego. Ten też. La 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 la. No nie, pędź za nim! Co? Wymieniłeś się za Nitę? Szybko ból! Ugh. Siema. Ra, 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 ra. Jeszcze nie, misiek nie wlazł do tepka. Przepraszam, a za to, jeżeli słyszycie w ogóle jakikolwiek szum. Przepraszam. Ja jestem prosem, Piper. Ta! Miśka ci gdzieś wywaliło w ogóle, ty piaro jedna. Czemu w moim kierunku? Ty, my to wygramy. Nie, nie możemy to... My to przegramy jeszcze. O! Szybko! Kill! Kill! Nie! Nie, przegraliśmy już to już przegrana. GG z takiego mi meczu. Nie udało się, po prostu Farmagedon! Rozumiecie? Farmagedon od farmy! Na farmie zdarzył się Farmagedon. Uuu, puszki. Aj, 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 aj. Jest taki, wiecie, odcinek nagrodowy. Dostaniecie nagrodę od świętego Mikołaja na gwiazdkę. Uff. Moi drodzy, więc bez przedłużania widzimy się już w grze. Moi drodzy, jesteśmy już w grze. To trwało kilka sekund. O, jaka mapa, o! Och i ech.
Boję się jej. Jeszcze tu mi Nani dali w ogóle. No comment. Ty głupku. Pff, nie udało się. Jeszcze ginę. Pamiętajcie, teraz stawiam wam próg 4 lajki. 4 lajki. No dobra, dajmy 3, bo to muszą być codziennie filmy. Niech będą 3 łapki w górę. To będzie kolejny. Elo. Ja w nią strzeliłem. Czemu mi nie uznało, że ja ją zabiłem? Halo. No ty głupia jędzo. O! No proszę, rozwalcie. Nie. Jest! Oj, przepraszam. Rozwaliłem ją! Tak! Ale... O! Szybko! No ty kurde głupku! No co? To są hakerzy, a nie gracze! Aha, czyli gra chce mi wmówić, że gracze są na tyle mocni, żeby rozwalić aż tyle. Ta Nani jest niepokonalna, jesteś niepokonalna, wiesz. No, trafić się ich nie da. UGH, możesz stąd iść? Ty głupku. No nie, jeszcze on serio mi tak łatwo zwiał. O! Tego się nie da zrobić, po prostu lecę. I tym dziwnym, kręciołowym akcentem, jak tu po prawej stronie nasz strzała se walnął w twarz lodem, akcentem takim lodowo-twarzowym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, świąteczny odcinek, mam nadzieję, wam się podobał, więc trzymajcie się, cześć!